Na zrzutka.pl trwa zbiórka. Zbieramy na 13 zbiorników na wodę, po to, żeby nasi kochani ludzie, nasi parafianie z Kełabi nie musieli chodzić do rzeki, wykąpać się czy iść poza wioskę, żeby zdobyć wodę do picia, ale żeby mogli korzystać z niej ze zbiornika, który będzie stał blisko kościoła we wiosce. Koszt jednego zbiornika to 10 tysięcy złotych. Dzięki waszej hojności mamy już ponad 43 tysiące. To znaczy, że cztery wioski mają już wodę. To naprawdę piękne, ale wciąż potrzeba jeszcze około 90 tysięcy, by pomóc pozostałym dziewięciu wioskom. Proszę was o wsparcie. Każda złotówka przybliża nas do tego, żeby wszystkie rodziny mogły cieszyć się wodą. Razem możemy przynieść wodę wszystkim spragnionym w parafii Kełabi. Woda daje życie. Wara i gat laif.